Posłuchaj tego, Faendal, dzień dobry. Jakiś czas temu, w trakcie ekspedycji, mój uczeń, w zapomnianej pieczarze, odkrył starożytną księgę czarów. Od dawna nie widziałem takiej księgi. Uważam, że to jakieś zaklęcie przywoływania, ale pewności nie mam. Muszę poświęcić nieco czasu na odszyfrowanie zapisów. Mogą one być dla nas bardzo cenne. Tu kolejny wpis. Od kilku tygodni pracuję bez wytchnienia, aby odszyfrować zapisy Księgi Czarów. Jest tak, jak podejrzewałem, chodzi tu o zaklęcie przywoływania. Jednak przywoływany stwór jest szczególnie bezwzględny. To nieumarły zombie, przegniły do szczętu, który szczególną aktywność wykazuje w późnych godzinach nocnych. Nie mogę teraz przestać. Zamierzam stworzyć jeszcze potężniejszą wersję tego zaklęcia. Molag Bal mi świadkiem, wkrótce stworzę hordę zombie pozostającą na moich usługach. I tutaj ostatni wpis. Nic nie przygotowało mnie na moc, którą wkrótce będę dzierżył. Lata ćwiczeń przywiodły mnie do tej chwili. Wkrótce, wraz z uczniami, przeprowadzę rytuał, jakiego świat nie widział od wieków. Przywołam armię nieumarłych, potężną i czekającą na moje rozkazy. Jej moc odbije się echem w całym Skyrimie i przyciągnie falę nieumarłych z mroku. Nadszedł czas. Z tych ksiąg nauczyłem się przywoływać umarlaki. Jest też o tym poezja. Podopieczni wojownika stary redgardzki wiersz. Na Yokudy bezkresnym firmamencie, srebrzysta gwiazda bajki opowiada o wojowniku, co na swym okręcie prowadzi podopiecznych przez pułapkę gada, a wielki lord, znudzony wciąż, nie bacząc na nic ze statku zsiada i idzie, gdzie śpi zwinięty. I jak ci się to podobało? Teraz bądź czujny i spójrz na to, nie uwierzysz. Cyk, i mamy szkielet do anatomii człowieka. W sam raz na lekcję z biologii. Wiem, wiem, zatkało kakao. Możesz być pewien, że ten koleżka bez mojej zgody nie zrobi tobie krzywdy. On lubi moich przyjaciół, jest tak miły, że mógłby ciebie podrapać po plecach. Ale to jeszcze nie wszystko. Zobacz to. Ten ziomek jest znacznie silniejszy. I ma zgrabne pośladki. Ale jest jeden feler. Oni nie są tak inteligentni jak ty. Więc dalej pójdziemy razem. Czas zakończyć ten teatrzyk, bo wystraszymy mieszkańców Rzecznej Puszczy.
Wyglądasz na osobę, która sporo podróżuje. Na kogoś, kto widział odległe miejsca i słyszał ciekawe historie.
W Helgen o mało mnie smok nie zabił.
Naprawdę? Więc moja matka chyba jednak nie jest szalona. Lepiej powiedz o tym Jarlowi w Białej Grani. Na pewno chciałby o tym wiedzieć.
Właściwie to się zaraz tam wybieramy.
Mhm.
Cholera, widzę, że Gerdur idzie tutaj. Zaraz się przestraszy umarlaka.
Wpadnij posłuchać, jak gram w Śpiącym Gigancie. Za drobną sumkę można nawet wybrać piosenkę.
Szukasz nowego ostrza?
Potrzebujesz pomocy w kuźni.
Właściwie tak. Może wykujesz mi żelazny sztylet. Oto wszystkie potrzebne materiały. Śmiało. Miłego dnia.
Jak jest robota, to przeważnie dzień jest miły. Troszkę podsycę ogień. Żelazo ładnie się rozgrzało.
Nie najgorzej. Robota na poziomie czeladnika, ale solidna. Byle tak dalej.
Patrzyłem kiedyś na ręce mojego dziadka, jak pracował w kuźni. Oto żelazny sztylet, jest gotowy.
Niezły, ale trochę tępy. Może naostrzysz. Będzie ci potrzebny kawałek metalu i tamten kamień szlifierski. Tak.
Ostrzenie nie jest takie trudne. Wystarczy polewać wodą. Ładne są te wyroby na stole, które zrobiłeś. Podczas ostrzenia można zrobić trening na nogi. No i gotowy, tylko się nie skalecz.
Wygląda nieźle. Jeśli włożysz dużo pracy w wykucie ostrza, będzie ci ono dobrze służyć w potrzebie. Chcesz mi dalej pomagać? Może zrobisz jakiś pancerz? Proponuję zacząć od wygarbowania tamtej skóry. Tak.
Moja matka była ekspertem, jeśli chodzi o garbowanie skóry. Postaram się tego nie zepsuć. Dobrze mi idzie, prawie gotowe. Nie powiedziałeś, ile tego potrzebujesz. Już mnie ręce bolą. Śmierdzące skóry. Masz to i nie marudź.
Mhm. A, dobrze. Wiele broni i pancerzy potrzebuje skórzanych elementów. Paski, zapięcia i tego typu rzeczy. Zobaczmy, czy zdołasz zrobić rzemieniowy hełm. Oto reszta potrzebnych materiałów.
Zrobię to, ale sprzedaj to jakiemuś cesarskiemu żołdakowi, żeby mu gromowładni od razu łeb rozwalili. Masz ten badziew, nie ma za co.
Ha! Jak tak dalej pójdzie, to niedługo zatrudnię cię do pomocy. Dopasujmy wykończenie. Weź tę skórę na tamten warsztat.
Tak czy inaczej nie ufałbym moim umiejętnościom. To będzie dobry hełm dla jakiegoś łysego bandziora. Skóra będzie izolowała od metalu i będzie mu ciepło w banie. Gotowe.
Mogę wykuć ci młot bojowy, który rozłupie głowę giganta niczym orzech.
Lepiej oceń moją robotę.
Masz talent, szlifuj umiejętności, a kiedyś będzie z ciebie świetny kowal. Może zatrzymasz ten sztylet i hełm. Kiedyś może przypomną ci o mnie, gdy będziesz kuć stal w niebiańskiej kuźni, co? Do następnego razu.
Dzięki. Nareszcie wolne. Dzięki, że czekałeś. Miałem trochę pracy.
Gotowi do drogi? Ruszajmy!
Tak jest. Chodźmy. Czytałem w nocy do świecy. Przewodnik po białej grani dla dżentelmenów. Pióra barda Mikaela. Opowiem ci o tym po drodze. Zamień się w słuch. Klejnot północy. Biała Grań oferuje wiele rozrywek mężczyźnie szukającemu przygód, szczęścia i towarzystwa. Czy to na jedną noc, czy też na całe życie. W mieście jest nie jedna, lecz dwie szacowne karczmy, w których nie brak panien i dziewek. Spójrz na drogowskaz. Idziemy w dobrym kierunku. No dobra, kontynuuję opowieść. Miasto położone jest niemal w środku Skyrim, co dobrze się składa, gdyż zewsząd jest tam niedaleko. Leżąca na skalistym wzgórzu Biała Grań góruje nad otaczającymi ją trawiastymi równinami. Zawsze coś musi mnie rozproszyć. Zraniłem go, ale chyba ucieknie. Trzeba trochę podbiec.
Nie pokonasz mnie!
Nie drzyj się, bo go płoszysz. W strzelectwie zawsze cię pokonam. Tam pojawił się cholerny wilk. Zastrzel go. Było blisko. Dobry strzał. Na czym to ja skończyłem? Ten poradnik. W Białej Grani wysoki drewniany ostrokół chroni mieszkańców przed wilkami, mamutami, bandytami i innymi niebezpieczeństwami czyhającymi dokoła. Po przejściu przez główną bramę miasta znajdziesz się w dzielnicy polnej. Nazywa się ona w ten sposób, gdyż jest najniżej położoną z trzech dzielnic miasta. Tutaj jednak znajduje się karczma pod chorągwianą klaczą, którą zaliczam do najzacniejszych w całym Skyrim. Jeśli interesuje cię płeć piękna, widoki w jej wnętrzu przykują twój wzrok. Chyba ktoś tutaj ma problem.
Proszę, niech ktoś coś zrobi!
Na nich! Zabij!
Miałeś szansę załatwić go sam, więc nie wtrącaj się, jak walczę. Na czym to ja skończyłem ten poradnik? Pod chorągwianą klaczą, za barem stoi krzepka dziewoja Hulda. Niech nie zwiedzie cię jej kamienna norska aparycja, gdyż płonie w niej ta sama ognista pasja, którą wszystkie Nordki tak bardzo starają się ukryć. Kelnerka Sadia to egzotyczna redgardzka piękność. Jest bardzo tajemnicza, a nasz skromny autor uparł się, że pozna jej sekrety. Obok karczmy pod chorągwianą klaczą znajduje się skromny targ, na którym to odnalazłem prawdziwą miłość. Choć nigdy nie odwiódłbym innego harta od pogoni, czemu wszak miałbym pisać te dzieła, jeśli nie gwoli służenia radą w tej właśnie sprawie. Muszę prosić szanownego czytelnika, by uczynił mi tę uprzejmość. Ta niezwyczajna piękność nazywa się Carlota Valentia i zarabia na skromne utrzymanie, sprzedając za dnia chleb i inne wiktuały. Na bogów pewnego dnia ta charakterna piękność będzie moja. Oczywiście, w dzielnicy polnej można skorzystać również z innych usług. Sklep wielobranżowy Beletora oferuje rozmaite artykuły odzieżowe dla żądnego przygód podróżnika, kocioł Arkadii zaś oferuje typowy asortyment aptekarski w rodzaju mikstur i ziół. Sama Arkadia jest życzliwego usposobienia. Często odwiedzam ją, by porozmawiać, gdyż tak jak ja jest przybyszem z cesarstwa. Jest jednak dla mnie nieco za stara. Być może dżentelmen w zaawansowanym wieku znajdzie w niej godną towarzyszkę. Spójrz tutaj, Faendal, to przystań, miodosytnia Czerwoniak. Ciekawe, czy jest otwarte. Tutaj jest warzelnia. Jest zamknięte. Chodź do baru. Witam, jesteśmy podróżnikami.
Witaj. Jestem właścicielem miodosytni Czerwoniak.
Super, co masz na sprzedaż?
Rozejrzyj się. Do następnego razu.
Dziękuję i bywaj. Idziemy. Na czym to ja skończyłem? Jeśli chcesz naostrzyć swój miecz lub wyklepać zbroję, tuż obok głównej bramy Białej Grani, usługi kowalskie oferuje zakład u Amazonki. Dzień dobry.
Mówią, że na Helgen napadł smok. Jeśli któraś z tych paskud tu zawita, to będziemy gotowi.
Tak jest. U Amazonki. Kowalem jest tam piękna Nordka Adrianne Avenicci, która jednak wyszła za mąż za wielkiego brutala Ulfberta Niedźwiedzia Wojny. Adrianne nie brakuje urody, ale nie chciałbym się zetknąć z ostrzem topora bojowego jej męża. Jeśli preferujesz rozrywkę w towarzystwie zamężnych pań, zapraszam, ale nie mów później, że nie ostrzegałem. Dzień dobry, panie władzo.
Mogę sobie poradzić ze zbójami, ale ze smokami?
Świat oszalał.
W pobliżu zakładu kowalskiego znajduje się pijany łowca. Tutaj zamożniejsi panowie zbierają się, by skosztować trunku oraz wysłuchać plotek z szerokiego świata. Jeśli preferujesz bardziej dystyngowane towarzystwo do picia znakomitych win, tutaj będziesz czuł się jak w domu. Natomiast o dzielnicy wiatru mam niewiele do powiedzenia. Większość budynków na tym drugim poziomie miasta to domy mieszkalne, choć znajduje się tu również świątynia Rynaret oraz Jorrvaskr, sala biesiadna towarzyszy. Jeśli gustujesz w silnych i nieustraszonych wojowniczkach, w sali biesiadnej otwierają się przed tobą intrygujące perspektywy.
Czego on tam szuka?
Och, przepraszam, myślałem, że to śmietnik.
Przyda się nam pomoc przy zbiorach, jeśli chcesz zarobić parę groszy.
Nie mam czasu, idę do Jarla Białej Grani. Chętnie umówię się z panią później.
Hmm?
Życzę miłego dnia. Właśnie opowiadam koledze o Białej Grani i świątyni. W świątyni natomiast nie możesz liczyć na zbyt wiele. Kapłanka Danika Piękno Wiosny interesuje się niemal wyłącznie sprawami duchowymi. Na koniec docieramy do dzielnicy chmur, zajmowanej wyłącznie przez zamek Jarla. W kamiennych murach Smoczej Przystani doświadczyłem niejednej wesołej przygody. Wysławiając się elegancko w cesarskim łatwo robi się wrażenie na służebnych dziewkach. Noce w Skyrim są przecież całkiem chłodne, rozumiesz, co mam na myśli.
Chodź, chodź, nie mam całego dnia.
W takim razie nie przeszkadzam. Idziemy dalej, to tylko zajęty rolnik. Autor przewodnika wspomina też, że raz albo dwa odwiedził miejskie więzienie, znajdujące się na niższych poziomach pałacu. Jeśli chodzi o Jarla i jego dwór, z całych sił staraj się ich unikać. Jak się przekonałem, brak im jakiegokolwiek poczucia humoru i zrozumienia kultury cesarstwa. Poza tym są to bez wyjątku zamożni panowie, więc musisz uważać ich za swoich najpoważniejszych konkurentów. Nordowie są przecież prostymi ludźmi i bardzo łatwo ulegają widokowi wytwornego stroju i sakiewki pełnej septimów. Co to? Jakaś walka z gigantem. Faendal, patrz na to. Czy wszystko w porządku?
To już załatwione, ale nie dzięki tobie.
Nie wyglądałaś, jakbyś potrzebowała pomocy, kwiatuszku.
Bynajmniej, ale prawdziwy wojownik nie przepuściłby okazji zmierzenia się z gigantem. Dlatego jestem tu z moimi tarczownikami.
Kim są tarczownicy?
Nie jesteś stąd, co? Nic nie wiesz o towarzyszach. To zakon wojowników. Jesteśmy braćmi i siostrami honoru. Za odpowiednią opłatą zjawiamy się i rozwiązujemy problemy.
Mogę do was dołączyć.
To nie moja działka. Musisz porozmawiać z kodlakiem białowłosym Jorrvaskr. Staruszek zna się na ludziach. Spogląda komuś w oczy i wie, ile ten ktoś jest wart. Powodzenia, jeśli planujesz się z nim spotkać.
Z tobą bym się chętnie spotkał. Z nim niekoniecznie.
Wyglądasz na silną osobę. Chodź do Jorrvaskr i dołącz do towarzyszy.
Zastanowię się. Ale duży ten gigant. Pierwszy raz widzę go z bliska. Zapewne potrzebowałby tylko jednego zamachu, aby posłać mnie do Sovngardu. Do zobaczenia w Białej Grani, kwiatuszku. Ciekawe, co oni robią. Ach, nie mam na to czasu. Musimy iść dalej, rzeczna puszcza nie może czekać. Dzień dobry, panie woźnico. Piękny koń, chciałbym takiego mieć. Ciekawe, czy jest na sprzedaż.
Myślę, że ktoś taki jak ty potrzebuje konia bojowego.
Ile lat mają twoje konie?
Żaden z nich nie ma więcej niż 9 lat, a najmłodszy ma 6. Klacz, którą mam na sprzedaż, ma 7 lat, jest zdrowa. Drzemie w niej wielki duch. Nazwaliśmy ją Królowa Alfsigr, w skrócie Ali. Ale kiedy będzie twoja, możesz nadać jej imię, jakie tylko chcesz.
To świetnie, mogę kupić konia.
Chyba tak. Jeden jest już osiodłany. Wystarczy zapłacić.
Oto moja oferta.
Umowa stoi. To ten z siodłem.
Chcę założyć zbroję na mojego konia.
Oczywiście.
Poproszę elfią zbroję.
Jedź bezpiecznie.
Dziękuję serdecznie. Ale piękna kobyłka. Wszyscy mi pozazdroszczą. No to co, ruszamy, księżniczko. Jest spokojna, prowadzi się bardzo gładko. Oto pierwsza brama Białej Grani. Tam idą tarczownicy, zaraz im szczęka opadnie, jak zobaczą moją księżniczkę. Jak wam się podoba mój nowy nabytek? Może kiedyś pojeździmy razem, kwiatuszku. Most zwodzony i główna brama. Ciekawe, czy strażnicy mnie wpuszczą. Albo jak zawsze będą mieli jakieś wątpliwości. Taka ich praca.
Stać! Smoki szaleją, więc przejścia nie ma. Bez glejtu nie wyjdziesz do miasta.
Rzeczna Puszcza prosi o pomoc Jarla.
Rzeczna Puszcza też jest w niebezpieczeństwie? No to lepiej idź porozmawiać z Jarlem. Kieruj się do Smoczej Przystani na szczycie wzgórza.
Dzięki. Och, jaki śliczny kwiatuszek.
Wiatr niesie dziś woń krwi. Czeka nas dobre polowanie.
Tu też mi się podoba. Piękne miasto, mógłbym tu zamieszkać.
Jeśli chcesz ze mną polować, musisz mieć szybkie nogi i jeszcze szybsze oczy.
Zapłacimy, ile będzie trzeba, ale musimy mieć więcej mieczy dla cesarskich żołnierzy.
Sama nie zrealizuję tak dużego zamówienia. Może schowasz te samemu Isgramorowi nie starczyłoby cierpliwości, by zająć się tutejszym motłochem.
Jestem tu, by pomóc.
Prędzej
Uklęknę przed Ulfrikiem Gromowładnym.
Co ci chodzi po głowie?
Poza tym siwowłosy nigdy nie przygotowałby stali dla Legionu.
Jak chcesz. Wezmę tę robotę, ale nie spodziewaj się cudów.
Z tego co słyszę, mieszkańcy są bardzo zajęci. Faendal, oto Biała Grań, jak ci się podoba. Można zbierać kwiatki, i nikt się za to nie czepia. Ten domek wygląda na opuszczony. Mógłbym w takim zamieszkać. Odwiedzałbyś mnie czasem. Zobacz, jaki ma solidny dach. Tędy prowadzi droga na bazar. Jest kilka straganów z żarciem.
Miło spotkać kogoś z ojczyzny.
Dziękuję i nawzajem.
Następny dzień.
Chcesz się tu osiedlić? Jest dom na sprzedaż. Wietrzny domek. Porozmawiaj z zarządcą grodu, jeśli cię interesuje.
Dzięki za info. Właśnie wczoraj oglądałem ten domek.
Gromowładni, cesarscy smoki? Dla mnie bez różnicy, co zabijam. Niech przyjdą.
Odważny jesteś. Powodzenia. Dobrze wykonane schody. Zarząd Białej Grani dobrze pracuje. To mi się podoba. Jesteśmy na miejscu. Małe poprawki w garderobie. I można wchodzić. Faendal, zachowuj się jak dżentelmen.
Jeśli wiadomości z Helgen są prawdziwe, cóż, mój panie,
W takim razie co mam zrobić? Nic?
Ale tu gorąco, od tego paleniska.
proszę. To nie jest czas na nieprzemyślane działania.
Witam.
Potrzebujemy więcej informacji, zanim na coś się zdecydujemy.
Co ma oznaczać to wtargnięcie? Jarl Balgruuf nie
Ja tylko...
W takim razie kto to jest?
przyjmuje teraz gości.
Przysłała mnie Gerdur, rzecznej puszczy grozi niebezpieczeństwo.
Jestem Huskarlem, strażą przyboczną władcy. I moim obowiązkiem jest strzec Jarla oraz jego lud przed wszelkimi niebezpieczeństwami. Mam na ciebie baczenie, a teraz tłumacz się.
Powiedziano mi, by przekazać wiadomość bezpośrednio Jarlowi.
Cokolwiek chcesz powiedzieć Jarlowi, możesz przekazać to mnie.
Wszystko w porządku, Irileth.
Zaczynam myśleć, że...
Chcę usłyszeć, co ma do powiedzenia. Co to ma znaczyć, że rzeczna puszcza jest w niebezpieczeństwie?
Helgen zostało zniszczone przez smoka. Gerdur boi się, że teraz czas na rzeczną puszczę.
Gerdur, jeśli się nie mylę, jest właścicielką tartaku. Filar społeczności. Nie daje się ponieść fantazji. Czy Helgen na pewno zostało zniszczone przez smoka? To nie był atak gromowładnych?
Na moich oczach smok spalił Helgen na popiół.
Najsmira! Irileth miała rację! Co teraz powiesz, Proventusie? Czy nadal mamy wierzyć w potęgę naszych murów? W obliczu smoka?
Panie, powinniśmy natychmiast wysłać wojsko do Rzecznej Puszczy. Jeśli smok czyha w górach, to to miejsce jest najbardziej zagrożone.
Jarl Falkred uzna to za prowokację. Będzie myślał, że szykujemy się, by dołączyć do Ulfrika i go zaatakować. Nie powinniśmy...
Dość! Nie będę stać bezczynnie, gdy smok pali me włości i masakruje moich ludzi. Irileth, natychmiast wyślij oddział do Rzecznej Puszczy.
Tak, Jarlu.
Proszę o wybaczenie. Muszę wrócić do swoich obowiązków.
Tak byłoby najlepiej. Dobra robota. Udało ci się mnie znaleźć z własnej inicjatywy. To była wielka przysługa dla Białej Grani. Nie zapomnę o tym. Proszę, weź to w dowód mojego szacunku. Możesz zrobić dla mnie coś jeszcze. To zadanie odpowiednie dla kogoś o twoich talentach. Chodźmy znaleźć Farengara, mojego nadwornego czarodzieja. Zajmował się sprawą związaną z tymi smokami, plotkami o smokach.
Bardzo mi się podoba twój pałac. Jest na wzniesieniu. Masz dobry widok na okolice. Nie trudno nie zauważyć czegokolwiek. Witam pana czarodzieja.
Farengarze, chyba znalazłem kogoś, kto może ci pomóc przy projekcie ze smokiem. Idź i przekaż mu wszystkie szczegóły.
A więc Jarl uważa, że możesz mi się przydać. A tak, pewnie chodzi mu o moje badania nad smokami. Tak, przydałby mi się jakiś kurier. Gdy mówię kurier, mam na myśli kogoś, kto przeszuka niebezpieczne ruiny, by odnaleźć dla mnie starożytną kamienną tablicę, której może tam jednak w ogóle nie być.
W porządku. Gdzie mam iść i co mam przynieść?
Prosto z mostu, co? <laughs> Lubię, gdy ludzie nie zadają zbędnych pytań. Po co i dlaczego? Lepiej zostawić to innym, prawda? Ja dowiedziałem się, że w Czarnygłazie jest pewna kamienna tablica, czy też smoczy kamień, który podobno zawiera mapę smoczych cmentarzysk. Idź do Czarnygłazu, znajdź tablicę, która znajduje się na pewno w głównej komnacie i przynieś mi ją. Prostsze już być nie może.
Byłem tam i nie było łatwo odebrać ten kamień cwaniaczkowi. Co krzyczał do mnie tata? Czy masz na myśli ten stary kamień?
O! Smoczy kamień z Czarnygłazu! Udało ci się go znaleźć! Widać, że ulepiono cię z innej gliny niż tych prostaków, których zazwyczaj przysyłał mi Jarl. W tym miejscu kończy się twoje zadanie, a zaczyna moje. To będzie bardziej umysłowy wysiłek, tak często w Skyrim niedoceniany. Niestety.
Też potrafię myśleć. Chcesz podyskutować ze mną?
Farengar!
Co się dzieje? Faendal, kto to? O nie, to znowu ona.
Farengar, musimy iść. Nieopodal dostrzeżono smoka. A ty chodź z nami.
Smok! Ależ to interesujące! Gdzie go widziano? Co robił?
Na twoim miejscu traktowałabym to nieco bardziej poważnie. Jeśli smok zaatakuje Białą Grań, nie wiem, czy zdołamy go powstrzymać. Ruszajmy.
A więc postanowiłaś, że mogę ci się przydać. Przyszła koza do woza.
Irileth mówi, że przybywasz z zachodniej wieży strażniczej.
Tak, mój panie.
Powiedz mu to, co mnie. To o smoku.
Zgadza się. Widzieliśmy, że zbliża się od południa. Był szybki. Szybszy niż wszystko, co w życiu widziałem.
Co on zrobił? Atakuje wieżę strażniczą?
Nie, mój panie. Krążył na horyzoncie, kiedy wychodziłem. W życiu tak szybko nie uciekałem. Byłem pewny, że się na mnie rzuci.
Dobra robota, synu. Resztę zostaw nam. Idź do koszar, zjedz coś i odpocznij. Zasłużyłeś na to. Irileth, lepiej weź strażników i idźcie tam.
Rozkazałam żołnierzom zebrać się przy bramie głównej.
Dobrze. Nie zawiedź mnie.
Nie ma czasu na ceremonię. Znów potrzebuję twojej pomocy. Idź z Irileth i pomóż jej w walce ze smokiem. Udało ci się przetrwać w Helgen, więc masz większe doświadczenie ze smokami niż reszta z nas. Ale nie zapomniałem, że udało ci się odzyskać smoczy kamień dla Farengara.
W sumie to był przypadek.
W dowód uznania poinstruowałem Avenici, że możesz nabyć nieruchomość w mieście. Przyjmij ten podarek z mojej osobistej zbrojowni. Pomóż Irileth zabić smoka, zanim zaatakuje Białą Grań.
Powinienem się przyłączyć. Bardzo bym chciał zobaczyć tego smoka.
Nie, nie mogę ryzykować utraty was obojga. Potrzebuję ciebie tutaj, do przygotowania obrony miasta przed smokami.
Wedle rozkazu.
Inteligencik zostaje przy filozofowaniu.
Jeszcze jedno, Irileth. To nie jest misja, w której chodzi o śmierć czy chwałę. Muszę wiedzieć, z czym mamy do czynienia.
Nie martw się, panie. Jestem uosobieniem ostrożności.
Nie martw się, dopilnuję, żeby nic jej się nie stało. Pamiętaj, żeby trzymać się za mną. Do ciebie mówię, babo. Nie dociera, jak grochem o ścianę. Ach te kobiety.